Ten. Ja zrobiłem tak.
Bo jakaś laska robiła avanti dzisiaj w nocy w naszym hotelu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie melduję się z autobusu w Larnace, którym dotrzeć mamy do Nikozji, która jest stolicą Cypru. No, także udało nam się wczoraj dolecieć do Larnaki jakoś koło 23. Jest godzina 6, lekko po 6, a my już jesteśmy w trasie. Jeśli uda mi się, to pokażę wam później nasz hotel, bo wczoraj już nie mieliśmy ani sił. No i zresztą było ciemno. No, także potem wam pokażę po prostu, jak wygląda hotel i jakie są warunki. Jakąś godzinę temu dotarliśmy do Nikozji, ale takim miejscem docelowym, które dzisiaj mamy do zobaczenia, to jest Girne i okolice Girne. I właśnie ta miejscowość znajduje się też po części tureckiej, bo ogólnie Nikozja jest podzielona na część jakby turecką i grecką. I żeby dojechać tutaj, trzeba przejść jakby przez taką granicę, która teoretycznie nie jest granicą, tylko nie wiem, jest jakąś taką linią. To jest tak zwana potocznie zielona linia. No i ogólnie wszystko działo się tak szybko w tej Nikozji, że nie zdążyłem nagrać ani skąd odjeżdżaliśmy do Girne, ani gdzie wysiadaliśmy. Także mam nadzieję, że na powrocie wam to pokażę. A teraz właśnie jesteśmy w Girne przy, nie wiem, jakimś porcie. I będziemy tutaj zwiedzać. Potem mamy jeszcze w planach zamek i jeszcze inne atrakcje. Ale nie wiem, czy uda nam się tam dojechać, bo komunikacja miejska tam nie jeździ i będziemy musieli chyba skorzystać z taksówki, ale też nie wiemy, ile nas to wyniesie. Ogólnie zapomniałem też dodać, że trochę się tutaj tułaliśmy, bo musieliśmy znaleźć kantor i jakiś sklep z kartami SIM. No wiecie, o co chodzi. No, bo jakby Cypr należy do Unii Europejskiej, ale ta część turecka już nie. Także no, warunek konieczny po prostu, żeby jakoś się tutaj odnaleźć. Tak.
Jadąc do Girne mieliśmy w głowie jeszcze dwie inne lokalizacje, niedaleko właśnie Girne, do których chcieliśmy się dostać i był to zamek Hilarion i takie opactwo Bellapais chyba się nazywa. I tak, z racji tego, że na Cyprze mieszka nieco ponad milion ludzi, milion osób, no to komunikacja miejska jakoś tutaj super nie hula. I mieliśmy po prostu taki pomysł, żeby tutaj dojechać i ewentualnie znaleźć jakiś postój taksówek, nie wiem, ściągnąć jakąś taksówkę i się zapytać, jaka jest cena, żeby nas tam przewieźć, ewentualnie przewieźć, poczekać, zawieźć z powrotem i tak dalej, i tak dalej. No i znaleźliśmy ten postój, zapytaliśmy się pana, jaka jest cena właśnie, żeby nas zawiózł do tego zamku Hilarion i powiedział, że 800 tych lir tureckich, 800 chyba, no. I to jest prawie 30 euro i jak na ceny tutaj to jest dość sporo, więc zrezygnowaliśmy z tego pomysłu i zapytaliśmy się, ile kosztowałaby nas podróż do tego Bellapais razem z czekaniem i odstawieniem nas na miejsce. I powiedział, że chyba 300, no. 500, 500, tak, 500. 500, na pewno 500, no. 500. I stwierdziliśmy, że dobra, że to jest w sumie bliżej, też wydaje się być ok. I pojechaliśmy tylko ostatecznie do tego Bellapais. Także jest możliwość dostać się do tych miejsc bez komunikacji miejskiej i bez wypożyczonego samochodu. Ale trzeba mieć po prostu na uwadze, że to nie będzie aż tak tanie. No. Byliśmy, było fajnie. Sami możecie zobaczyć takie krótkie urywki. Czekamy właśnie na autobus powrotny do Larnaki. Ale chciałem jeszcze w sumie coś powiedzieć o tej Nikozji, bo cały dzień tak naprawdę jesteśmy w biegu i nie było okazji. A chciałem powiedzieć, że jest to jedyna stolica na świecie, która jest podzielona na dwie części.
Turecką i grecką, i ta turecka to jest dokładnie Turecka Republika Cypru Północnego. I jest to w sumie takie państwo, które jest uznawane tylko przez Turcję. I przekraczając granicę między Cyprem Południowym a tym właśnie północnym, to od razu wszystko się zmienia. Architektura, jedzenie. Po tej tureckiej stronie oczywiście witają nas baklawy.
Ωραία.
Właśnie wróciliśmy z restauracji, gdzie zamówiliśmy mezę. Mezę to jest coś na zasadzie uczty albo takiej degustacji. Dostajemy kilka czy tam kilkanaście dań w mniejszych porcjach. Są to specjały właśnie tutejszej kuchni. Myślę, że ceny się wahają między 15 a 20 euro. My akurat w tej restauracji, w której byliśmy i tutaj Wam ją oznaczę, to wydaliśmy za to 18 euro na osobę. Dań było 11 i z tego, co też czytałem w internecie, to meze może być rybne, mieszane, wegetariańskie, mięsne. I u nas to były w większości pozycji mięsne i jakieś 3, dwie pozycje wegetariańskie, plus tam sosy, pita, coś tam, coś tam. No, zaraz Wam pokażę też, jak to wygląda. Porobiliśmy zdjęcia. No i tak, jeśli chodzi też o samą restaurację, to chciałbym Wam ją mega polecić, bo wszystko było przepyszne i klimat, który tam panował, też był super. Mimo tego, że nazwa nie jest jakaś zachęcająca, to spróbowaliśmy tam pójść, bo zaprowadziły nas tam też trochę opinie Google, które były dobre. Jeśli chodzi o kuchnię cypryjską, to nawet nie ma co tu za dużo mówić, bo cała kuchnia tutejsza opiera się głównie na kuchni greckiej. Tylko wszystkie te dania są jakby takie podkręcone bardziej w cypryjski sposób. Ale z tego, co udało mi się dowiedzieć, to to, że na Cyprze zjemy taki najprawdziwszy, certyfikowany ser halloumi, więc jeśli będziecie tutaj, to musicie koniecznie go spróbować. I też czytałem, że jeśli jest się właśnie w takiej porze letniej, to warto go spróbować w jakiejś postaci z arbuzem na słodko. Także tak.
Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym dniu. Jest godzina 5:30, my właśnie jedziemy na autobus, który znowu ma nas zabrać do Nikozji. Ale dzisiaj w celu zwiedzenia Famagusty i Warosi, czy Waroszy. To jest takie opuszczone miasto. Ale to wam pokażę też później, jak to wygląda. Mam wrażenie, że gdziekolwiek nie jechaliśmy, to braliśmy ze sobą albo parasol, albo płaszcz przeciwdeszczowy. Oczywiście na Cypr nie wzięliśmy. Oczywiście na Cypr nie wzięliśmy, bo naczytaliśmy się jakiś głupot, że że świeci słońce przez 360 dni w roku, więc na pewno na czas naszego przyjazdu tutaj na pewno nie będzie padać. No i jak widać, pada. Nie no, ogólnie to mam wrażenie, że na każdym blogu czy tam jakimś, czy w jakichś przewodnikach, to wszędzie są jakieś inne informacje, bo gdzieś było napisane, że świeci słońce przez 330 dni. Potem czytałem coś innego, było napisane, że przez 360. Także trzeba do tego podchodzić też trochę tak z dystansem. No, ale co do właśnie pogody w styczniu teraz jaka jest, no to z tego co sprawdzałem, to w dzień właśnie tak się waha między 17 a 20 stopni. No tak 16, 20, 15 może w dzień, a w nocy tak schodzi do około 12, 9, nie wiem, jakieś 9, 12 stopni, coś takiego. No, także no, spoko pogoda na to, żeby właśnie gdzieś pójść, pozwiedzać. No ale wiadomo, że no na plażing no to już tak nie za bardzo, jak widać zresztą. Warto też może jako ciekawostkę dodać, że jeśli rezerwowalibyśmy właśnie nocleg tutaj w tym terminie, to warto pamiętać o tym, że w mieszkaniach na Cyprze nie ma centralnego ogrzewania, nie ma kaloryferów, grzejników. Także u nas w hotelu również nie ma zresztą. No ale dogrzewamy sobie po prostu pokój klimatyzacją. No i to jest taki ratunek. No ale właśnie nie wiem, jak to wygląda w takich zwykłych mieszkaniach. Właśnie jeśli ktoś chciałby rezerwować sobie nocleg na Airbnb, to może właśnie warto spojrzeć, jak to tam wygląda i czy w ogóle jest ta klima, bo no po prostu myślę, że może być zimno w tym pokoju i tyle, no.
Jesteśmy właśnie w takim busiku, już po tej tureckiej stronie, który ma nas zabrać do rejonu Famagusta, gdzie jest właśnie to miasto Warosza. Niby, bo nie mamy jakiejś takiej stuprocentowej pewności, że to jedzie właśnie tam. Zapytaliśmy się po prostu dwóch panów na przystanku, jak mamy tam dojechać i oni nam po prostu wskazali ten busik. Także jedziemy, mam nadzieję, że w dobre miejsce. Dotarliśmy właśnie do Warosi. Jest to opuszczona dzielnica Famagusty, która kiedyś była takim kurortem wakacyjnym. Zjeżdżały się tutaj gwiazdy i właśnie sami bogacze. Ale w roku 1974, kiedy to właśnie był ten najazd turecki, wszyscy stąd pouciekali i właśnie teraz jest to opuszczone od tamtego roku. I od 2022 zostało to jakby otwarte na turystów i teraz jest to właśnie taka atrakcja turystyczna tego regionu. No. Z tego co widziałem, to są tutaj też takie wózeczki elektryczne i nawet takie, nie wiem, takie meleksy. I właśnie w taki sposób chyba też można tutaj zwiedzać to miasto. No. Ogólnie tutaj w Famaguście podoba mi się to, że jest dość dużo takich ruin. Są jakieś stare mury, czy tam kościoły. Nie wiem, no teraz akurat jesteśmy przy kościele, ale tam z tyłu za mną tak naprawdę mam wrażenie, że przez, nie wiem, pół miasta ciągnie się taki mur, dosłownie dookoła. I to też tutaj nadaje takiego fajnego klimatu. No jest na pewno inaczej niż na przykład w Nikozji. W ogóle jakoś tak inaczej niż w tych innych cypryjskich miastach, w których byliśmy. <laughs> Czyli Larnace na przykład. <laughs> Także tak, ogólnie polecam. Polecam, tak.
Ta.
No zobacz, pokażę ci. Zobacz to.
Dotarliśmy właśnie do hotelu i mamy w sumie chwilkę, więc pokażę wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Przesuwana szafa, mini lodówka, telewizor, łóżko. Śmieszne w ogóle te mebelki. Patryk mówi, że jak z Flintstone'ów wyglądają. Klimatyzacja, balkonik, basen. No myślę, że nie wiem, może jakoś latem, w sensie jakieś ciepło, sezon, no to jakoś lepiej to wszystko wygląda. Ogólnie hotel jest taki średni, w sensie ten pokój. Hotel nazywa się Sanremo, my daliśmy za niego 500 zł za 3 noce wraz ze śniadaniami. No ale te śniadania też są dość ubogie, bo no jajecznicy nie dostaniecie. Jakieś takie bardziej suche rzeczy, typu, nie wiem, jakieś owoce, warzywa, chleb tostowy. No i też sama czystość w ogóle tego pokoju to jest taka średnia, bym powiedział. Spaliśmy ogólnie w gorszych warunkach, ale nie wiem, czy to też nie kwestia tego, że się naczytaliśmy trochę w internecie na temat tego hotelu, jak bardzo ludzie go nie polecają. I ja sam nie wiem, dlaczego my go w końcu wybraliśmy. Drugi raz chyba bym go nie wybrał, mimo tego, że właśnie cena była dość niska i jest w dość fajnej lokalizacji. No nie wiem. Jeśli ktoś naprawdę nie jest jakiś wymagający i chce się tylko przekimać i szybko wstać i wyjść, no to myślę, że może się przemęczyć, ale jeśli ktoś chce, nie wiem, pospać sobie do 12 i przesiedzieć pół dnia w hotelu, no to nie. Łóżko dość twarde. No tak. To tyle chyba, nie? No. Dzisiaj jest nasz ostatni dzień na Cyprze i z racji tego, że mamy samolot dopiero po 23, to chcieliśmy jakoś z tego skorzystać i wyruszyliśmy dzisiaj autobusem do Ayia Napa, skąd mieliśmy przesiadkę i wyruszamy właśnie do Cape Greco. Tak. Pokażę wam w ogóle, jak to wygląda. Ogólnie mieliśmy wyruszyć dzisiaj trochę wcześniej tutaj, ale z racji tego, że mieliśmy dość nieprzespaną noc, bo jakaś laska robiła avanti dzisiaj w nocy w naszym hotelu i nie mogliśmy spać. No to jesteśmy tutaj dość późno, bo jest przed 11, a tak pewnie bylibyśmy jakoś już, nie wiem, myślę, że koło 9 nawet. No.
Przyjeżdżając na Cypr, warto też w sumie wiedzieć, że Cypr należy do Azji, mimo wielu sprzeczności i kulturalnie, i historycznie należy jakby do Europy, ale tak geograficznie należy właśnie do Azji, czego mam wrażenie, że bardzo wiele osób nie wie, zresztą my też nie wiedzieliśmy, bo nawet wpisując przeglądarkę internetową wyskakuje nam bardzo dużo takich sprzecznych informacji, ale mimo wszystko Cypr właśnie zaliczany jest do Azji. Jesteśmy właśnie nad Słonym Jeziorem w Larnace i przyszliśmy tu w sumie dlatego, że za jakieś 8 godzin mamy lot i już w sumie nie mamy co robić. No. I to jezioro też jest zbiornikiem dla ptactwa od listopada do marca i można tutaj spotkać na przykład flamingi. My również je spotkaliśmy dzisiaj. No i ogólnie my już widzieliśmy flamingi w Meksyku. No i co? No tam widzieliśmy je znacznie lepiej i w jakimś takim ładniejszym po prostu środowisku. No ale może być. Ogólnie myślę, że dla kogoś, kto nigdy nie widział, no to jednak może warto tutaj przyjść i może będziecie mieli lepszy widok na te flamingi niż my dzisiaj.
Spędzamy właśnie ostatnie chwile w porcie w Larnace i mamy takie nostalgiczne uczucie po tym długim naszym tutaj pobycie <laughs> dwudniowym. Nie no, szkoda, że to się kończy mimo wszystko. Szkoda, że tak szybko to zleciało. No i co? Już za 2 dni powrót do rzeczywistości. Jakiej? Takiej, jakby każdy chciał. My wracamy do naszej szarej. <laughs> Stąd właśnie 4 dni temu rozpoczynaliśmy naszą podróż z Cyprem i zaraz będziemy ją kończyć, bo szczęśliwym trafem jedzie autokar, który myśleliśmy, że już nie przyjedzie i będziemy musieli zamawiać taksy za pieniądze, których nie mamy. Także tak, to były cztery, a w sumie 3 takie dość intensywne dni. Mam nadzieję, że wszystko Wam się podobało. Chciałbym się jeszcze pożegnać właśnie z Larnaki. Był to mój w sumie pierwszy odcinek taki nagrywany na YouTube, więc nie bądźcie surowi dla mnie w ocenach. I mam nadzieję, że do zobaczenia. Zapraszam również na mój Instagram mkkacper. Pa!